Halo.
Halo, halo, dzisiaj świeże bułeczki sprzedajemy w Intercomie. Możecie przychodzić do Intercomu. Dwie świeże bułeczki dzisiaj mamy. Jedna jest z dżemem, druga jest trochę z przyprawami z SCP-939. I tak ogólnie to taka fajna wyprzedaż. Możecie wszyscy przychodzić, nawet SCP-ki. Pozdrawiam.
Ale mam kole.
No i... Muzyka jest w windach, chłopaki, muzyka w windach. Moszka tylko kurwa nie ma głośników tutaj.
Super jest.
Tak o. Tak, spoko, bardzo szanuję za tą muzykę w windzie, ale nie ma tych. Nie ma głośników, więc to trochę nielogiczne, ale...
Danger.
Spoko.
Light containment zone overall.
Szanuję. Ale light wygląda zajebiście.
Zrobić bum bum.
Light jest piękny teraz. Te ozdoby są takie zajebiste.
No, ale nadal brzydko.
O, zielarnia.
Albo mrugacze.
Można tu te choinki. Może się kurwa...
Witam w sklepie.
A może się kurwa... To jest nielegalny handel, ja to rekwiruję. Dziękuję.
O, mam.
Ktoś tu umarł.
Cicha noc, święta noc.
Do widzenia.
Pomóc.
Witam, ja ze skarbówki przyszedłem.
A, to...
Nielegalny handel.
Nieprawda. Tutaj mamy...
Oczywiście, że nielegalny. W 100% nielegalny.
No i mój sklep.
Ale ten sklep jest nielegalny.
A gdzie mogę dostać pozwolenie?
Tylko admin może robić sklep, pozdro.
Aj. No to tu. Aj, aj, aj.
Czemu jakiś typ ma nick żul FBI?
Pilnuj, chodź. Pilnuj tam. Nie wiem.
Co Przecież na imię 16. Likurz. Żul FBI.
Danger.
Siema.
W którejś z wież jest chyba.
Da się go zabić. Da się go zabić. Spokojnie, da się. O, zabił się. No i chillera.
Dostałem 3.
Fuck, ja kole miałem.
Idę się ukryć w otchłani.
<laughs>
Mogę?
Nie. Złaź.
SCP-049
Nie.
Idę do otchłani, nara, cześć.
Termination cause unspecified.
Ej, a Christmas skacz.
O nie, tam nie da się wskoczyć.
Kappa skacz.
Tactical Holiday Unit Epsilon 11, designated Papa 13, has entered into the workshop.
O, syf! Znowu.
All remaining
Puszczam. Christmas Spirit is here today.
Ej, kappa, a
Nie. Co?
Chcesz spoiler?
sprankować cię?
Ja cię teraz...
Nie no. Ej, Kappa, chcesz spoiler tego filmu? Kappa.
No jak, no do jakiego?
Chcesz spoiler jakiegoś filmu? No, to powiedz.
Do jakiego?
Jaki chcesz?
Do The Emoji Movie.
Nigdy zawsze bra.
<laughs>
A, dobrze, to Shrek sprzeda tam bagno.
Kurde, no nie, i znowu jest... No nie, to ja chciałem akurat obejrzeć, wiesz co, nienawidzę cię. Nie ma tak. Dzięki. Dostałem raka.
Danger in T-minus 5 minutes.
Really?
Co?
Super, ej, wiecie, że ja miałem takie lagi, że mnie złapało w pomieszczeniu.
Wykona Wygraliśmy weszło na serwer. Super.
Co?
Kappa, zabij mnie.
Dasz mi piłeczkę?
Zabij mnie.
Co?
Dasz mi piłeczkę?
Kappa, zabij mnie, proszę.
Nie, ale dam ci coś innego.
SCP-0 Danger 9 Light Containment Zone.
Admina nie ma żadnego, ale są mody.
A kto ma moda?
Moderatorzy.
A no to kto jest właśnie tym moderatorem? No kto ma moderatora?
Osoby, które mają moda.
No to kto?
Moderatorzy mówię.
Bo jest na przykład moderatorem?
Attention all personnel.
Moderator.
The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
I co nie?
Okej, no prawda, a nie, na przykład nick jakiegoś moderatora, który jest na tym serwerze.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Moderator.
A jest taka osoba, która ma taki nick.
Rodo. Rodo.
A fajnie.